Tylko chamskim uporem, prawda? Ale to trzeba przyjąć do wiadomości, że tacy są, ale są tacy, do których wcześniej czy później argument prawdziwy dociera i trzeba o to walczyć. Rozpoczęliśmy od tego programu telewizyjnego. No właśnie, rozpocząłeś swoją interpretacją tego programu, rozpocząłeś taką walkę, otwieranie oczu, przypominanie, że to jest problem, ale nie jest problem w rodzinie, tylko pokazujesz problem, jak zakłamuje się rzeczywistość, przez jaki przypadek wychodzi to szydło z worka. W związku z tym ta audycja zostaje nagle skończona przez panią Dowbor, no bo przecież ona nie prowadzi do tego, co było zamierzone.
Tak. Nie wypełniła misji publicznej.
Misji publicznej.
Tak jest.
A misją publiczną jest niszczenie rodziny, zachęcanie kobiet do życia pozarodzinnego, do życia jakiegoś przedziwnego, no, kontra naturze.